Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Nowy cykl na kanale Gazetownia, a w nim dzisiaj zaczniemy od czegoś takiego, moi drodzy. Moi drodzy, magazyn Click, numer piętnasty, dwudziestego lipca dwa tysiące rok. Moi drodzy, ten cykl nie będzie w żaden sposób chronologiczny. Po prostu co mi się uda z moich zasobów wyciągnąć, to się pojawi. Będę starał się numerować filmy tak, abyście mieli, mogli odnaleźć gazetkę, która Was interesuje. Prawdopodobnie część z tych gazetek po prostu no, pójdzie do innych właścicieli, będzie na sprzedaż, ale chcę je zaprezentować. Moi drodzy, co jest unikatowego w tej gazetce? Popatrzcie. Zestaw naklejek, które nie zostały odklejone. Naklejka z Quake'a trójki, Click, Diablo dwa, Tomb Raider i Diablo dwa. I jeszcze z tyłu, moi drodzy, mamy naklejki z Vampire the Masquerade Redemption. W ogóle świetna gra, świetna gra. Crime Cities, tak? Crime Cities? Tak. Diablo dwa, South Park. Tutaj widzę, że jakieś Motocross G P. Kolejna Diablo dwa, kolejna Diablo dwa i oczywiście Lara z Tomb Raidera. Tak wyglądała, moi drodzy, okładka, bo to są rzeczy ważne, wiem, że lubicie. Tak wygląda, moi drodzy, okładka. Dark Reign i Vampire the, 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 the Redemption, to jest chyba Vampire the Masquerade, kolejna część. I oczywiście pokażę jeszcze raz tył, tak żebyście widzieli. Reklama ni tego, ni, niczego innego jak Diablo dwa. Myślę, że egzemplarz zachowany w bardzo ładnym stanie. I co? I będziemy sobie, moi drodzy, przelecimy sobie. Nie wiem, ile ten filmik będzie trwał, z dziesięć minut, może z piętnaście. Nie zaglądałem do tych pism przez dwadzieścia lat praktycznie, więc będziemy to przeżywać razem. Tutaj te ataki nostalgii. Majesty, kolejna, kolejny świetny tytuł, moi drodzy, już w sprzedaży siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i mamy w numerze, mam nadzieję, że to będzie czytelne, mamy zapowiedzi Empire Earth, Felony Pursuit, Max Payne, Republic of Revolution, kilka najlepszych gier ostatnich tygodni, yy, ułożone przez czytelników, Text, Chase the, Test, Chase the Express, Dark Reign, e, e, Diablo dwa, gry Tygryska, Icewind Dale, Private Pilot, Shadow of the Death, Team Buddies, The Longest Journey, Vampire the Masquerade Redemption, Wario Land trzy, V I P Ribbon, Tricks and Tips, czyli Tips and Tricks, różnie to się nazywało, Ground Control, część pierwsza, Metal Fatigue, o świetna gra, kody do P C i P S X, kod, kody na P C i P S X, sprzęt, kontrolery od środka.
Sz- y, tutaj mamy jakieś screenki. O, mamy tego, mamy e, z Dungeon Keepera dwójki e, Rogatego, Rogaty. <laughs> Sztuka kontrolowania, czyli pady, montaż wideo, poszukiwacze skarbów, internet bez kabla, aukcje w internecie, F T P, czyli jak ściągnąć pliki z sieci, Kino T V, czyli, czyli The Flintstones Extra, Samoloty Świata, Wampir na świecie mroku, inne nowości i listy. Moi drodzy, nie będę tego czytał. Myślę, że to chyba będzie na tyle wyraźnie, że kto będzie chciał, to sobie będzie mógł zatrzymać i po prostu przeczytać. Będę starał się tak robić, żeby przynajmniej każda strona miała chwileczkę, żeby można było spokojnie przeczytać. Zapowiedzi. Felony Pursuit, czyli coś ala e, niby Need for Speedzik i jakieś coś, coś przeginamy i pamiętam, że byłem napalony na tą grę mm, strasznie. E, Potem wyszła jakimiś pokrętnymi drogami, oczywiście nie do końca legalnymi do nas dotarła i, i już nie było tak fajnie. Pompej, e, w ogóle te gierki wszystkie były świetnie dubbingowane. Widzicie, Wiesław Gołas, Jan Kobuszewski i Jan Piechociński. E, świetne po prostu były te dubbingi. E, lecimy dalej, moi drodzy. Empire Earth, czyli e, coś, co na początku, jak się Empire Earth pojawiło, e, myśleliśmy ze znajomymi, że to będzie kolejna odsłona lub, lub może nawet Empire Earth zastąpi e, Age of Empires. A to się okazało, że gra, gierka jest troszkę inna, ma troszkę inne, inną specyfikę, ale tym niemniej jest rewelacyjna. Dobrze, lecimy dalej, bo dopiero szósta strona. Republic The Revolution. Z tą gierkę Republic The Revolution nie mogę sobie przypomnieć, skąd ona mi się, skąd mi się ten tytuł przypomina. Wiem, że coś, coś ogrywaliśmy, tylko nie wiem, czy mój przyjaciel Andrzej, nie chcę nazwiska tutaj wymieniać, się w tą grę nie zagrywał, ale coś mi ten tytuł mówi. Nie potrafię sobie przypomnieć. Max Payne, oczywiście przeszedłem klasyka, przeszedłem całego. Pierwsza gra z, jak to się nazywało, Bullet Time'em. Z Bullet Time'em, czyli tym trybem zwolnionym z Matrixa. Pamiętam, jak się wpadało tam na Bullet Time, no rewelacja, rewelacja. Bardzo innowacyjna gra. No i ta twarz <laughs> niezapomniana, bo oczywiście modele, twarze modeli były ze zdjęć robione i te wyrazy twarzy, to jest niezapomniany wyraz twarzy. Oczywiście Max Payne, tu już Bullet Time, więc, więc yy, widzę, że top dwadzieścia, Tomb Raider czwóreczka, Driver, The Sims, FIFA dwa tysiące, Quake trzy, o tak nisko, Need for Speed Porsche, bardzo dobry symulator. Diablo, Pierwsza część Diablo jeszcze na siódmym miejscu. Nox, Tekken trzy, Final Fantasy osiem, StarCraft, Unreal Tournament, Need for Speed cztery, Quake dwa, też nisko, N B A Live dwa tysiące, Command and Conquer Tiberian Sun, zagrywałem się, świetny tytuł. G T A, G T A dwa, patrzcie, tyle lat, to jest dwutysięczny rok, i, a G T A kiedy było wydane pierwsza część, a ona dalej jest na dwudziestce. Theme Park World i, e, i Half-Life. I grupa pościgowa, moi drodzy, Hokus Pokus, Różowa Pantera, Atlantis dwa, UEFA Euro dwa tysiące, też świetna piłka, strasznie się ogrywałem. Settlers trzy też się ogrywałem, Roller Coaster Tycoon, o, Heroesi trójka, no, rewelacja, strasznie nisko. Worms Armageddon, świetna gra, Soldier of Fortune przeszedłem całe yy, i ta akcja, na, ostatnia misja na łodzi podwojnej z tym bossem, jak mi to w kość dało, to po prostu Krok, no i Commandos, też świetny tytuł. I mamy oczywiście PlayStation P C, e, mamy pierwsze mm, kilka tytułów, to one się powtarzają, no i mamy PlayStation, Tomb Raider cztery, Driver, FIFA dwa tysiące, N F S Porsche, Tekken trzy, Game Boy, Game Boy, to jest w ogóle ciekawa kwestia, kto wtedy miał Game Boya, no ale ktoś jak, na jakiejś podstawie ten, ten, ten ranking został zrobiony. No i oczywiście Hot pięć, Diablo dwa, Click Akcja, Icewind Dale, Vampire Redemption, The Longest Journey i Dark Reign. No i tutaj siedmiu wspaniałych top siedem, Driver, Tomb Raider, FIFA dwa tysiące, Quake trzy, The Sims, Por-, Need for Speed Porsche i, e, Final Fantasy osiem. Zobaczmy dalej. O, moi drodzy. Jejku, jak ta gra miała premierę, to był taki hype, byłem w szkole średniej, to był taki hype, że w ogóle yy, kupić pirata na trzech płytkach plus czwarta była chyba z wideo, yy, z muzyką i z filmami, tak? Trzecia była z filmami, a czwarta była z muzyką, już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie to, to sam skupić pirata to był wydatek, ale warto było, po prostu ta gra, jejku, to jest no arcydzieło, arcydzieło po prostu. Piękny, piękny tytuł, świetna gra. The Longest Journey. E, ta gra mi się podo-, podoba, e, i pamiętam, że ja nigdy w nią nie zagrałem, ale zawsze patrzyłem się na tych róż-, w różnych czasopismach na te screeny i ona mi się strasznie podobała, bo to wydawało się, że to jest taki Tomb Raider tylko z zagadkami. I, i, ale nigdy nie, nie chcę się wypowiadać tej recenzji, chyba nawet nie przeczytałem, bo już nie pamiętam. Mówię, to było dwadzieścia lat temu. Chociaż prawdopodobnie przeczytałem, bo się znało na pamięć, ale jest bardzo wysoko oceniona, więc, więc na pewno świetny tytuł. Icewind Dale. Kolejny tytuł e, z świata Forgotten Realms. E, było to, ogrywałem, ogrywaliśmy i Baldur's Gate'a, i opowieści z Wybrzeża Wieczy, potem dwójkę e, i, i potem trafił się Icewind Dale. Był na to, był na to rynek i to był, i to były świetne tytuły. To były świetne tytuły na długie godziny Pamiętam, że tam były, hmm, chyba w Baldur's Gate, o ile się nie mylę, była możliwość przejścia bez walki jakiegoś wroga, coś tam kombinowaliśmy. Pamiętam, że sejwowaliśmy, loadowaliśmy, sejwowaliśmy, loadowaliśmy i robiliśmy różnego rodzaju triki, żeby każdego możliwie przejść na kilka sposobów, każdą sytuację. Także to, to były, to był ciekawy czas, kurczę. Vampire the Redemption. I tu jest ciekawa kwestia, moi drodzy, bo, bo Vampire the Masquerade pierwszą część e, przeszedłem całą. E, Redemption akurat, kurczę, no nie pamiętam, nie, nie mogę sobie przypomnieć, czy w to w ogóle grałem, e, ale pierwszą część na pewno, na pewno przeszedłem całą. E, dobra, lecimy dalej. Dark Reign dwa. No i tu mamy, moi drodzy, tytuł Gladiatorzy Przyszłości, tytuł, w który niestety nie było mi dane zagrać w ogóle. Możliwe, że coś mnie minęło. W ogóle ta grafika przypomina mi, była taka gra, która jako strasznie żyłowała symulatory trzy D F X-a, jejku, osadzona w średniowieczu i, i rzucali takimi charakterystycznymi granatami, te trolle rzucały, które wysadzały wszystko dookoła. Już nie pamiętam, jak się ta gra nazywa, na pewno w komentarzu mi napiszecie, ale, ale to mi strasznie przypomina ten screen, tamtą grę. Lecimy dalej. Chase the, the Express. Niestety nie znam tego tytułu, no to, bo to już wiecie, to był taki czas, że no ja już miałem kilkanaście lat, już się dziewczynki pojawiały, już było troszkę, troszkę mniej zajęcia grami, ale te konkretne tytuły na pewno mnie nie minęły. Nie kojarzę. Team Buddies też nie kojarzę, wygląda to na jakieś gokarty dla dzieciaków. Niestety z takich go, gokartów to pamiętam Lego Racer. Lego Racer była, był świetnym tytułem, z siostrą zagrywaliśmy się na zmianę po prostu w Lego Racer, budowaliśmy swoje pojazdy. Dobrze, lecimy dalej, moi drodzy. Heroes of Might and Magic Shadow of Death, czyli, e, czyli dodatek do Heroesów trójki. E, Armageddon's Blade i to jest, to jest drugi dodatek, bo pierwszy to był Armageddon's Blade, potem Shadow of Death. Pamiętam Heroesy po prostu przemaglowane na wszystkie możliwe sposoby. Trójka, Armageddon's Blade i Shadow of Death, plus jeszcze było pięć takich samodzielnych kampanii, może było więcej, my dopadliśmy taki pięciopak, kolega to miał, też przeszliśmy, e, przeszliśmy to na wszystkie możliwe sposoby. Dobrze, lecimy dalej. Oczywiście mamy Click Extra o Diablo dwa. Private Pilot Flight Simulator. To jest w ogóle, Flight Simulator to jest w ogóle świetna seria Microsoftu. Świetny symulator i tutaj widzę, że ten Private Pilot, nie pamiętam tego szczerze mówiąc, ale to chyba się awionetkami lata, bo w Flight Simulator w głównym, w głównej części franczyzy gra się duży, można latać dużymi e, z samolotami, e, a tu widzę, że jest jakiś temat z awionetkami. Wario Land trzy. To jest w ogóle ciekawa kwestia, bo tą grę odkryłem w dwa tysiące ósmym roku bo gdzieś tam dopiero wpadł w moje łapy Game Boy i ta gra jest świetna. Wario Land trzy po prostu jest świetna, z jajem, zły brat bliźniak Mariana, bardzo fajna. Gry tygryska, whatever, przejdźmy dalej, bo to nie, nie, nie mój świat. Mm, tu jest w ogóle chyba V T B, V I B Ribbon, V A B Ribbon. Coś mi ta gra mówi, ale nie mogę sobie przypomnieć. Albo w bardzo podobną grałem, albo w coś takiego. Tu widzę, że mamy tips and tricks, więc kto chce, niech sobie zatrzyma, niech sobie przejrzy. Lecimy, moi drodzy, dalej. Metal Fatigue. Kurczę, jaka ta gra była dobra. W ogóle... Kurczę, no... To była, to była dobra gra. To była dobra gra. Pamiętam z moim kolegą Rafałem, nie wiem, czy, czy Rafał będzie pamiętał, na pewno napiszę mu na Facebooku, ale czy Rafał będzie pamiętał Metal Fatigue? Myślę, że, myślę, że będzie. Lecimy dalej. I o, po kolei, moi drodzy, wszystkie misje mm, są, są, że tak powiem, opisane. Kurczę, można było wrócić do tej gry. Dawno w nią nie grałem. No dobrze. Lecimy dalej. Ground Control. Ground Control, kolejna gierka, gdzie jest po kolei, widzę, że jest cała opisana. No to nic, to nie będziemy tego oglądać. Widzę, że można sobie wyciąć do segregatora wrzucić. A, bo to tak, bo to tips and tricksy można było wycinać i do segregatorów sobie zbierać. Rzeczywiście. Rzeczywiście, teraz sobie przypominam. Ja, moi drodzy, odsłaniam rączkę, żebyście mogli sobie zatrzymać i kto chce po prostu poczytać. No już czternaście minut filmu minęło, kurczę, a tu jesteśmy gdzieś mi pewnie no pod koniec, ale fajnie, fajnie, rewelacja. No i co? Yy, mamy yy, szybka pomoc, Planescape Torment, Shadow of Death, oczywiście kody, yy, N W C Averting Our Eyes, nie ma, nie ma. <laughs> mm, Diablo dwa oczywiście, sekretny poziom, noga Writa, czyli krowi poziom, kontrolery od środka, yy, czyli tu mamy jakieś yy, do PlayStation plus jeszcze jakiś volant, know-how widzę. Dalej mamy część e, poświęconą kontrolerom. Jak mieliście któreś, napiszcie koniecznie, podzielcie się w komentarzach. Montaż wideo. Oj, moi drodzy, te karty hardware'owe. Pamiętam tego wideo Zipa. Miał ktoś ze znajomych, montował po prostu wesela. Pamiętam, że to dodawanie efektów w ogóle, nagrywanie potem tego na magnetowid. Wow, co to było? A potrafiło się na Pentium dwa czterysta czy tam, czy tam Pentium trzy czterysta pięćdziesiąt potrafiło się godzinami renderować po prostu te różnego rodzaju efekty. Więc pamiętam, te, też takich znajomych miałem, którzy takie rzeczy robili. Pozdrawiam Cię, Jurku, jeżeli to oglądasz. Poszukiwacze skarbów. Yy, jeśli nie masz co robić w wakacje, możesz wybrać się na, na poszukiwanie skarbów, ruiny starych zamków, fortyfikacje. Tak, jasne, jasne. Rogatego musisz wziąć ze sobą na poszukiwanie skarbów. Dobrze, lecimy dalej. Widzę, że to są jakieś strony.
Swoją drogą, jeszcze wrócę. Sprawdźcie, czy te strony w ogóle jeszcze są. <laughs> Czy jeszcze, napiszcie w komentarzu, czy jeszcze te strony w ogóle istnieją. E, internet bez kabla, no czyli oczywiście modem P C M, P, P C M C A, no, P, P C M C A. E, my tak mówiliśmy na to P C M C A, P C M C A na ten port. No i oczywiście karta z Wi-Fi. Dobra, patrzmy dalej. Co tu jest? Aukcje w internecie. Patrzcie, Allegro! Początki Allegro. Ojej. Rzeczywiście, ale to było dawno temu. Rzeczywiście, tak to wyglądało. Wow, dobra. E, <laughs> eBay, Allegro. Lecimy dalej. Masakra, ile? dwadzieścia lat temu. F T P, czyli jak ściągać z sieci. Oj, my sobie w sieci lokalnej sta-, stawialiśmy serwery F T P, mieliśmy różnego rodzaju menadżer, mena-, programy do mena-, mena-, menadżerowania, do managementu, e, serwerami F T P. Działało to zajeżyście. Potem jak odkryliśmy, że w internecie są serwery F T P, to się ściągało, możecie wierzyć albo nie, z prędkością dwanaście kilobajtów. dwanaście kilobajtów na sekundę. Pełna prędkość Neostrady wtedy, dwanaście kilobajtów na sekundę. I potrafiliśmy ściągać filmy po siedemset mega i gry. The Flintstones, kto pamięta ten film? Jaki ten film, jaka to była porażka. Mimo że te panie, mm, to, by, to były ciacha, które, które po prostu, e, grały, to po prostu jaki ten film to była, jaka to była poracha, to masakra. Byłem na tym w kinie, marzyło mi się, kurczę, tato, idziemy na Flintstonów, idziemy na Flintstonów i jedyne co było fajne to Jabba Dabba Du, reszta było tak słabe, że ojej. Super samoloty, specjalne relacje z salonu lotniczego Ila, no proszę. Nawet, nawet nie wiedziałem, nie, nie pamiętałem tego artykułu, a swego czasu byłem wielkim fanem, nawet mam encyklopedię super samolotów gdzieś, wydaną jakieś kilka, jakieś dwadzieścia lat temu, dwadzieścia pięć. Były takie, takie wydania. Zobaczmy dalej. Wampir w świecie mroku. Maskarada. Proszę bardzo, jakieś w ogóle systemy świata mroku. Wszystkie opisane. Miejsce przestępstwa, parking podziemny na rogu trzydziestej czwartej, trzydziestej, czterdziestej piątej ale, trzydziestej czwartej, czterdziestej piątej alei. Świadkowie brak. Czas popełnienia przestępstwa dwudziesta druga trzydzieści P M. No dziwne, żeby dwudziesta druga trzydzieści mogło być A M. Chyba że ktoś w jakimś dziwnym systemie czasowym występuje, ale to jest, <laughs> to jest w ogóle śmieszne. dwudziesta druga trzydzieści P M. Pewnie Kiedyś nie zwróciłbym na to uwagi, ale teraz się zwraca na takie szczegóły i to jest nielogiczne samo z siebie. Ale, ale... <laughs> Okej. Dobra, zobaczmy dalej. D V D coraz szybciej, proszę. Ktoś z znajomych miał tego Encora P C D V D. Jaka to jest prędkość dwanaście, wow. A nawet ja nie wiem, czy nie mam teraz tej dwunastki gdzieś w sprzęcie, który, co miałem, miałem się za te sprzęty za naprawy wziąć, także, także mam chyba taką dwunastkę. <clears throat> Rzeczywiście. Albo to jest, albo to była, albo C D R W była od Creative'a też tak w takim kolorze, możliwe, możliwe. Coś takiego mam. Nowe skanery Hewlett Packard, jak surfować w sieci bez komputera, sto procent Gwiezdnych Wojen, internetowy bank. Co sądzisz na temat? Trafiłeś ankiety o dwa, proszę, jakie rzeczy. No i oczywiście dane na redakcję. O, i się zagięło, zagięło się. Będzie trzeba to wyprostować. No i moi drodzy, jesteśmy na samym końcu. Mamy listy od Karola, od Sebastiana, od Marcina, od Radosława, od Adama Włodarczyka z Łodzi i od Cool Hejwok. Moi drodzy, jeżeli ktoś z Was, z moich widzów, jest kimś z tych osób, yy, znaczy był którąś z tych osób dwadzieścia lat temu i to napiszcie, moi drodzy, z przyjemnością e, pogadamy o takich rzeczach. No i moi drodzy, przekręty Do you speak English? No i oczywiście te takie różnego rodzaju e, przekręty językowe, czyli twenty, twenty-four Hours Le Mans, Clemens, La Clemens, Star Trek Armada, Armada w zasadzie, Star Trek Armata, Stary Trep, Star Trek A, Amarant, <laughs> no, Terrakon, Terrakota. <laughs> Dobra, no nie będę tego czytał, ale w każdym razie możecie sobie poczytać. Matrix, matryca, wzornik. To akurat się zgadza, że Matrix to jest macierz w zasadzie, konkretnie. Dobrze, chyba tyle, tak? Tak, tyle, moi drodzy. Reklama Diablo. Jeszcze raz na sam koniec tego filmu chcę pokazać naklejki i okładkę oraz, moi drodzy, drugą stronę naklejki i okładkę. To było ni mniej, ni więcej, moi drodzy, to była prezentacja numeru piętnastego, numeru Klika, dwudziestego lipca, rok dwa tysiące. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie. Powiedzcie mi, czy taka forma filmu Wam się podoba. Na pewno będzie pojawiała się rzadziej, bo potrzebuję trzydzieści minut, żeby nagrać taki film. Widzę teraz w tym momencie około średnio. Ale kurde, no fajne, fajne rzeczy, straszne, fajne wspomnienia. No i Diablo dwa, będzie trzeba do tego wrócić. Dalej czekamy na remaster, mimo że prawdopodobnie go nie będzie. Ja dalej wierzę, że remaster Diablo dwa wreszcie się pojawi. Dziękuję Wam, że ze mną byliście tyle czasu i mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podoba. Napiszcie w komentarzach. Mówił Kusok, My Retro Hobby. Trzymajcie się, pa pa, cześć!